Nazywam się Marcin Rakowski. Pierwszy kontakt z muzyką zaczął się w szkole muzycznej w Stargardzie. Mój tata jest nauczycielem gry na perkusji i później przez 12 lat mnie uczył na instrumentach perkusyjnych. Werbel, zawsze od werbla się zaczyna naukę i na werblu się uczyłem na początku, później przyszły dzwoneczki, później ksylofon, kotły, wibrafon, marimba, no i później już multiperkusja. Skończyłem czwarty rok studiowania i jestem bardzo zadowolony z tego, że mogę tutaj studiować u tak wspaniałego profesora, jakim jest profesor Jorge. Nie dość, że profesor jest wspaniałym człowiekiem, to jeszcze potrafi przekazać wiedzę na każdych instrumentach. Dodatkowo bardzo się cieszę, że mogłem rozwinąć się też w handdrummingu, czyli w muzyce latynoamerykańskiej. Najbardziej w muzyce kubańskiej podoba mi się to, że jest ta muzyka taka żywa, pozytywna i ma dużo, dużo takiej energii w sobie. I te wszystkie rytmy, co jest w sumie dla mnie najważniejsze, one się tak fajnie, fajnie przenikają. Dzięki temu każdy instrument gra swoją jakąś drobną partię, a w całości się tworzy bardzo, bardzo fajna muzyka i daje bardzo dużo radości. Uważam, że paleta barw i w świecie muzyki perkusyjnej jest zbyt szeroka, żeby się ograniczać tylko do jednego instrumentu. Nazywam się Marcin Rakowski, studiuję na Wydziale Instrumentalnym. Jestem na drugim roku studiów magisterskich u profesora Jorge Luisa Valcárcela Gregorio na Akademii Sztuki w Szczecinie.